Mezoterapia igłowa twarzy to bardzo skuteczny i tak naprawdę mało inwazyjny zabieg. Chociaż przez obecność igły często budzi obawy. Stąd nasz pomysł na realizację filmu, na którym mogą Państwo zobaczyć, jak ten zabieg wygląda w praktyce. Modelką jest nasza agentka FBI Agnieszka Gomolińska, ale prawda jest taka, że w naszym zespole każdy, kto był poddany temu zabiegowi, od razu go pokochał. Czym więc jest mezoterapia igłowa? To metoda suplementacji skóry z pominięciem bariery naskórkowej. Bariera naskórkowa jest trudna do pokonania składnikom aktywnym, które zazwyczaj nakłada się na skórę. Dlatego przy użyciu małej igiełki i strzykawki wprowadzamy substancje aktywne od razu tam, gdzie chcemy. Tak jak widzą to Państwo na filmie. Dlatego zabieg jest niesamowicie skuteczny. Przed zabiegiem oczywiście przeprowadzamy dokładny wywiad z klientem i udzielamy informacji, jak pielęgnować skórę po zabiegu. Dobieramy też odpowiedni preparat. Potem skóra zostaje dokładnie oczyszczona i zdezynfekowana, a następnie znieczulona kremem EMLA, dzięki czemu zabieg jest bezbolesny. Całość odbywa się z zachowaniem zasad sterylności. Oczywiście wszystkie użyte akcesoria są jednorazowe i otwierane przy kliencie. Instytut pracuje tylko na certyfikowanych preparatach, które dają gwarancję najwyższej jakości. Ważne jest, żeby podawany preparat był wyrobem klasy medycznej. Świadczy o tym oznaczenie CE na produkcie. Do tego zabiegu użyłyśmy preparatu Cytocare Sline. Jest to koktajl rewitalizujący, który zawiera kwas hialuronowy o długich łańcuchach. Daje to długotrwałe nawilżenie skóry, wypłycenie zmarszczek i nadanie efektu soft liftingu. W składzie posiada też kompleks 55 składników odnawiających skórę. Znajdziemy tu witaminy, antyoksydanty, peptydy i szereg innych substancji, których skóra potrzebuje w trakcie regeneracji i odbudowy. Już po pierwszym zabiegu skóra staje się gładsza, bardziej napięta i nawilżona od wewnątrz, ale zabieg najlepiej jest wykonywać w serii. Dziś mogą Państwo zobaczyć mezoterapię twarzy, chociaż zabieg ten wykonujemy też na innych partiach ciała, np. szyi, dekolcie i dłoniach. Wszystko w celu nawilżenia, napięcia skóry, wypłycenia zmarszczek, poprawy kolorytu i jędrności skóry. Mezoterapię ciała wykonujemy z kolei głównie w celach wyszczuplających, redukcji cellulitu i poprawy jędrności. Zabiegowi można poddać też owłosioną skórę głowy w przypadku nadmiernego wypadania włosów czy łysienia. Jak wygląda skóra po zabiegu? Na pewno trzeba liczyć się z tym, że może wystąpić drobne zaczerwienienie lub opuchnięcie. W przypadku użytego tutaj preparatu, ze względu na obecność kwasu hialuronowego, na skórze pozostaną pęcherzyki, które utrzymują się do kilku godzin. Wszystkie takie objawy ustąpią jednak do 24 godzin. Już drugiego dnia po zabiegu możemy obserwować w pełni jego pozytywne efekty. Skóra będzie ekstremalnie nawilżona i promienna, a to dopiero początek zmian.
Ostatnie wkłucie. Jak było?
Cudownie. Nic nie boli, jak widać. Ale na szczęście chyba teraz będę robiła mezoterapię mojej pacjentce, więc obydwie będziemy w kropki.